Cześć, z tej strony Marcin. E, Tym razem nakręcimy zupełnie inny materiał niż większość osób pewnie by się spodziewało, jeżdżąc korwetą. E, A mianowicie zobaczymy, na ile uda mi się ekonomicznie jeździć e, tym samochodem na co dzień. Tankuję zaraz do pełna i zobaczymy po tygodniu użytkowania, jaki będzie finał. No tak naprawdę z tego, co żeśmy jeździli na co dzień, tylko to też nie do końca jest miarodajne, bo dużo e, osób chce, żeby przygazować, żeby zobaczyć, jaki jest dźwięk i tak dalej. Dlatego nie do końca może to będzie było porównywalne, natomiast średnia wychodziła nam w granicach szesnastu litrów. No zobaczymy przy takim normalnym, normalnym jeżdżeniu na co dzień, jak większość osób jeździ, e, jaki będzie ten wynik. Także zaraz zobaczymy, skasuję licznik i zobaczymy, czy się uda zejść poniżej czternastu.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it.
Ponoć korweta i, i temu podobne samochody są niepraktyczne. Zaraz zobaczycie, ile do korwety mieści się krzeseł. Mam je w bagażniku. Zaraz wyciągnę i wam pokażę, ile, ile sztuk krzeseł wchodzi do korwety. Auta sportowego, dwuosobowego. A przy okazji spalanie. Z dwudziestu czterech zszedłem na dwadzieścia. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Yeah. My hand.
Co, da się? Da się. Dobra, trzeba to odnieść. Niewątpliwie dużym plusem, słuchajcie, jazdy tym autem po mieście jest to, że ludzie są no, bardzo uprzejmi. Jak jeździsz normalnie, nie jakoś, żeby wiesz, na hamówę się pchać, cisnąć, nie wiadomo co, to normalnie ludzie, wystarczy, że włączysz kierunkowskaz na światłach, cię puszczają i, i nie ma z tym problemu. Pokażę dzięki i jest okej. Natomiast często jest tak, że jedziesz jakimś innym autem, to dla złośliwości ktoś ci będzie drogę blokował. Tutaj o dziwo tak nie jest. Każdemu się wydaje, że jak jedziesz takim autem, to będziesz pałował i zrywał głupka.
A zaskoczenie jest inne i może to jest dlatego ten powód. Korweta jest mega, mega wygodna, natomiast nie mogę zdzierżyć tylko jednej rzeczy. To lewe lusterko, słuchajcie, jest tak, nie wiem, to szkło jest jakieś dziwne na, na tym lusterku. No cofając gdzieś kompletnie nic nie widać. No już nie wspomnę o nocy. Często jest tak, że trzeba głowę niestety wystawić przez szybę. Wtedy się człowiek wygląda jak debil, krótko mówiąc. No ale niestety lepiej wystawić głowę za szybę i zobaczyć, czy coś z tyłu nie ma, bo żeby po prostu się w coś nie władować. Mamy czwarty dzień jeżdżenia korwetą na co dzień, w cyklu miejskim dodam. Jedna rzecz, która, którą zawsze rano zastaję, zobaczcie. A mianowicie łapki. Patrzcie. I tu jest nawet ktoś mi z tyłu wyrysował jakiegoś, nie wiem, gościa. Nie wiem, czy to będzie widać. O, takiego zilutka zadowolonego. Także chociaż tyle, jeden miły akcent. E, wbrew pozorom to auto nadaje się do jazdy na co dzień. Wcale nie ma tragedii ani z parkowaniem, poza lusterkami. No lusterka faktycznie przeszkadzają, natomiast reszta jest ekstra. No i duży bagażnik, słuchajcie, jakby się chcieli coś włożyć. Moje codzienne pakunki wyglądają tak. Śniadanko z mojej ukochanej, obiadzik, torba na siłownię i w zasadzie tyle. Brakuje uchwytów takich na takie rzeczy, żeby się nie walały po bagażniku, no ale okej, do przeżycia. Jakoś to trzeba upchnąć. Lepsze od porannej kawy. Kawę rano przynajmniej nie trzeba pić. I coś wam jedną rzecz pokażę. To, czego się najbardziej e, obawiałem, jak kupiliśmy korwetę. A mianowicie tego, że nie wjadę do garażu. A już wam pokażę dlaczego. Trzy palce. Schowek na klucza.
Piąty dzień jeżdżenia korwetą na co dzień. Tak naprawdę dopiero po tych kilku dniach można wyciągnąć pewne wnioski. A mianowicie to, czy to auto jest funkcjonalne, czy się dobrze nim jeździ na co dzień, czy też nie, czy się nadaje do miasta, czy tylko na weekendowe wypady poza miasto. Najlepsze jest to, że codziennie wchodząc do garażu jest taki widok. O. Tutaj widać też, jak ten samochód w porównaniu do innych aut jest niski. A już wam pokażę. A mianowicie tutaj trójka mojego sąsiada, to jest mniej więcej potąd. Natomiast korweta dobre trzydzieści centów mniej. Dobra. To co, jedziemy do pracy i może kilka rzeczy takich, które się nasuwają przy, przy wsiadaniu nawet. No tutaj tak, o ile facet siada do tego auta, to nie ma najmniejszego problemu, natomiast kobieta, jeżeli ma spódniczkę, załóżmy u mnie dziewczyna, jeżeli wysiadamy z tego auta, no to jest faktycznie problem, a mianowicie tego typu, że ten próg Nie wiem, czy go będzie widać. On tutaj faktycznie odstaje od boku auta, od tego nadproża. No i faktycznie jest problem tego typu, że przy wysiadaniu <laughs> kobieta musi zrobić taki krok. No, okej, jednym się to będzie podobać, drugim niekoniecznie. Dzisiaj stwierdziłem, że sobie ustawię nowe, nową szatę graficzną zegarów. O, mianowicie tego typu. Tutaj fajną rzeczą jest to, e, nie wiem, czy to będzie widać. E, e, e. Pokażę wam, o co chodzi. Chodzi o to, że mamy wskaźnik, e, kiedy należy nie wkręcać samochód na wyższe obroty. No, są osoby, które no być może nie wiedzą i wtedy zaczyna się odpalenie auta i od razu but. No, nie jest to dobre ani dla silnika, więc nie róbcie tego.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it.
Cześć, dzisiaj mija piąty dzień, jak jeżdżę korwetą po mieście, w sensie na co dzień. I myślę, że dzięki temu mogę coś więcej powiedzieć, czy to auto się nadaje do takiej jazdy, czy też nie. Moim zdaniem dużo jest rzeczy takich, które zasługuje na pochwałę tego auta. Zresztą według mnie jest więcej za niż, niż przeciw. Między innymi fotele, tak jak widzicie, fotele są kubełkowe. Raz, że fajnie wyglądają, mają taki napis Z zero sześć, tutaj tą chorągiewkę. No to fotele, tak jak wspomniałem, są kubełkowe. Dla mojej postury fotele są rewelacyjne z tego względu, że nie ma tego problemu przy bardziej dynamicznym pokonywaniu zakrętu, że gdzieś się będę przesuwał z jednej strony na drugą, to osoby bardziej otyłe mogą mieć problem tego typu, że po prostu będą siedzieć w takiej pozycji, bo no, nie ma możliwości regulacji szerokości tego oparcia. Przy okazji siedzeń, dzisiaj mamy akurat dwadzieścia osiem stopni, teraz zaszło słońce trochę, ale w ciągu dnia jak grzało, uwierzcie mi, że usiąść do tego na skórze, na fotelach obszytych skórą w koszuli nie jest niczym fajnym. Zresztą myślę, że nie jedna osoba z Was wie. Super rzeczą jest to, że mamy możliwość wentylacji fotela. Siedzenia są wykończone skórą perforowaną, wentylowaną. Jest trzystopniowy zakres regulacji tej wentylacji. Tak samo uważam, że rewelacyjną rzeczą jest to, że osoby jadące obok, o, pasażer też ma taką możliwość regulacji, czyli nie miesza nam się gdzieś tutaj, nie, nie wciska palcami, nam tutaj nic nie miesza. Nie wiem, czy jest to celowy zabieg, ta półka, która tutaj przeszkadza, w sensie <laughs> może pasażerowi, ale nie, nie kierowcy. Jest zużycie paliwa, no W cyklu miejskim auto pali dziewiętnaście litrów. Jeżdżę na trybie eko, próbowałem zejść do poniżej osiemnastu, ale nie udało mi się to. E, mamy łopatki dodatkowo do zmiany biegów przy kole kierownicy. Szkoda, że nie są tak duże jak Ferrari, czyli ta zmiana jest, jest łatwiejsza. No i tutaj oczywiście takie ładne logo Z zero sześć. No i head-up. Auto wyposażone jest w head-up. Nie wiem, czy go teraz będzie widać. Jest też możliwość pod ręką tej regulacji raz, że jasności, dwa wysokości też te, tego head-upa. Fotele dodatkowo też regulowane elektrycznie z pamięcią ustawień. Też jeżeli sobie spersonalizujecie jakieś ustawienia samochodu, to wystarczy nacisnąć set numer jeden i tak samo z ustawienia lusterek czy samego siedzenia nam zapamiętuje. Nagłośnienie oczywiście Bose'a. O, wszystko obszyte ładnie nicią akcentową, ładnie to wygląda tutaj przez całą deskę. O. No, dodaje takiej klasy, nie? Tak samo tutaj będąc przy, przy schowkach, no funkcjonalne to, że możecie sobie jakieś wodę, cup holdery czy, czy telefon tutaj wrzucić. Rewelacyjną rzeczą jest to, że mamy e, złącza U S B, są dwa, jedno, drugie i dodatkowo jeszcze możecie sobie tutaj podłączyć, ja mam akurat kamerę podłączoną tutaj dodatkowo w to gniazdo. No i takie smaczki, że tutaj jest oznaczenie Z zero sześć. Fajnie to, to wygląda. Otwierać bagażnik w tym miejscu. Przy okazji bagażnika to Wam pokażę. O, co się mieści w bagażniku. Torba, torba na siłownię, jakieś drobne zakupy i w zasadzie tyle. Rewelacją jest między innymi to, że mamy ściągany dach. Jest to bajecznie proste, bo jedna osoba spokojnie może go zdjąć. Pokażę Wam, jak to zrobić. E, nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, tutaj mamy takie rączki, to zwalniamy. O, tutaj i dodatkowo tutaj trzeba nacisnąć. W ten sposób się zwalnia. To trzeba uważać tylko, żeby głową nie przycedzić w, w tą łapę, bo nie byłoby to nic przyjemnego, bo jest to metalowe, więc radziłbym uważać. I zaraz Wam pokażę, w jaki sposób sama, sam y, mogę ten dach zdjąć. I dodatkowo tutaj jest możliwość zaprogramowania, załóżmy, bramy wjazdowej do garażu, że nie musimy dodatkowego pilota mieć. Połączenie S O S, natomiast no, nie wiem, czy to w Polsce działa, czy nie. E, odnośnie jeszcze tej funkcjonalności, fajną rzeczą odnośnie tych schowków jest e, schowany schowek pod tym wyświetlaczem. Też jest on stosunkowo głęboki, także czy portfel, czy klucze e, można sobie tam wrzucić. No i dodatkowo oczywiście jeszcze, o, nawet nie, nie zwróciłem uwagi, jeszcze jedno złącze U S B. Także są trzy, cztery złącza U S B. No, rewelacyjna rzecz. No, klima e, automatyczna, natomiast tutaj mamy możliwość regulacji. No i fajną rzeczą jest to, że e, mamy wersję amerykańską, a można przestawić normalnie na stopnie Celsjusza. E, przy okazji Wam pokażę tutaj, jak mamy schowek otwarty, załączymy, załóżmy, bieg wsteczny, Automatycznie załącza się, automatycznie załącza się kamera cofania. Też przy dojeżdżaniu, o, przodem, jeżeli załączymy bieg, mamy kamery z przodu przy zderzakach. No fajna rzecz, bo wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, no mamy ten obrys samochodu yy, po bokach i widzimy, co się tam dzieje, gdyby była faktycznie utrudniona widoczność. Słuchajcie, rewelacyjną rzeczą jest yy, CarPlay, czyli tak naprawdę pokazuje wszystko to, co macie w telefonie, można przerzucić na yy, ekran samochodu. Raz, że od kontaktów, yy, wszystkie kontakty, ekran jest oczywiście dotykowy. O, ulubionej, czyli no wszystko jota w jotę to, co jest w telefonie, przerzucę wam na ten ekran. Tak samo nawigacja, bo tutaj problem jest tego typu to, że a zobaczymy, czy będzie działać, czy nie. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest problem z moim telefonem w tym momencie, także no, tak czy inaczej mamy możliwość CarPlaya e, i przełączenia tego ekranu telefonu. Też e, fajną rzeczą jest to, że możecie sobie przez media, multimedia e, przełączyć, załóżmy Spotify'a. O, i można jeździć. Czyli no, tak jak pokazałem, ze Spotify'a łączy się. Ja mam akurat podłączone kablem, bo mi się telefon wyładowuje, natomiast nie ma takiej potrzeby. Słuchajcie, tyle rzeczy takich funkcjonalnych w tym aucie. Będąc przy okazji muzyki, nagłośnienie Bose gra to rewelacyjnie, z tego względu, że raz, że mamy tutaj głośniki, tutaj głośniki, to jeszcze są głośniki, o, tutaj, także gra to mega. I będąc przy okazji, słuchajcie, zobaczcie, jak jest wszystko dopieszczone. Co ktoś powie, że Amerykanie nie przywiązują do takich rzeczy uwagi. Raz, że jest tutaj oznaczenie Z zero sześć, tutaj chorągiewka, tutaj, tutaj. To zobaczcie na taki detal. To mi się osobiście bardzo podoba. O, zobaczcie, nawet tutaj taka pierdoła, ale e, są znaczki Corvette. Tutaj, czy też tutaj wszystko jest ładnie, ładnie pokazane. Dobra, co do wyglądu, no to samochód po prostu miażdży. Miażdży tym, jak wygląda. Cztery końcówki układu wydechowego i cholernie szerokie opony. Nie wiem, czy to będzie widać. Z tyłu mamy oponę o rozmiarze trzy trzy pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia cali, natomiast z przodu jest troszkę mniejsze koło.
A mianowicie, już gdzie ona ma szerokość, dwa osiem pięć na trzydzieści. No też ogromne hamulce. Szczerze mówiąc, te hamulce do najlepszych nie należą. O ile mamy jakieś krótkie hamowanie, to ok. Natomiast ostatnio z bratem coś tam szybciej jechaliśmy i trzy razy takie mocniejsze dohamowanie i niestety, ale te, te klocki już czuć, więc podejrzewam, że jeżeli byśmy pojechali na tor, no to w bardzo krótkim czasie byśmy je skończyli. Natomiast co jeszcze, to jest takiego mega fajnego. Słuchajcie, po otwarciu maski, co się rzuca w oczy, to przede wszystkim to, że po raz kolejny, o, mamy takie smaczki, między innymi tutaj ten napis yy, i logo yy, Corvette. No silnik potężny, potężny, nie jest niczym osłonięty. O, tutaj Performers. No potężne te wszystkie wloty, no jest po prostu przeogromne. Tak to, tak to wygląda. Natomiast co do tych smaczków, jeszcze pokażę Wam ten dach. W jak prosty sposób możemy z takiego samochodu zrobić, no cabrio, targa akurat tutaj jest. Zaraz Wam pokażę. I tak jak pokazywałem, wystarczy te, o, to zwolnić. Słuchajcie, będąc tak przy okazji tego bagażnika, super rzeczą jest to, że nie trzeba go trzaskać, tylko o, i się domyka. No i tutaj przy wsiadaniu no trzeba uważać po raz kolejny. O, można sobie to ustawić. Może wyciągnę jeszcze ten dach. Nasze piękne miasto, pomnik znany chyba w całej Europie. Co do skojarzeń, to nie będę się wypowiadał. <laughs> Tak to, tak nasz piękny Rzeszów wygląda. Słuchajcie, o, teraz wam pokażę, może będzie widać z perspektywy, o, gdzieś jest kamera na wysokości mojej głowy. No to tak jak mówiłem o tych światłach, że tutaj fajnie widać, bo w miniaku jest problem tego typu, że niby auto miejskie, a szybę ma pod takim kątem pochyloną, znaczy nawet nie pochyloną, tylko jest po prostu praktycznie pod kątem prostym, że nie widać e, światł i trzeba głos tak o, głowę wychylać. E, Słuchajcie, więc tak, auto mega się prowadzi, e, silnik reaguje no natychmiast na naciśnięcie pedału gazu, ja tu mówię, że on tylko łaskocze po e, stopie, tylko po to, żeby tego gazu dodać. Natomiast problem jest tego typu, o, nie wiem, czy tutaj będzie widać, ta droga jest e, mocno pofałdowana przez e, autobusy i problem jest tego typu, że trzeba tutaj kontrolować koło kierownicy.
Z tego, z tego względu, że są bardzo szerokie opony i jeżeli one wpadną faktycznie w, ten, w tą koleinę, no to trzeba mocno kontrować. No to to jest jedyny taki e, minus w prowadzeniu, który no, mi akurat przeszkadza. O, tu jest już fajna droga, to, to tego problemu nie ma. Widoczność. Super, te lusterka też jest fajną rzeczą to, że one są mocno wysunięte do e, przodu. Także nie trzeba też głowy jakoś mocno wychylać, żeby tu w tym lusterku cokolwiek zobaczyć.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I made mistakes, but mistakes make you strong. Let's make it for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud and I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning.
No zobaczymy.
I'm closing in the ninth inning. Resisting, living life like a dream. Live it right, that's the thing. Every night, got a team. All the times on the scene. Out on stage, here I'm screaming. Okay, it's a dream, and I pray it's a
Tak.
O, witam serdecznie.
Cześć.
Dobry, witamy. Bardzo fajnie dzisiaj było, no nie?
Dźwięki. No.
Super.
Trzeba to powtórzyć.
Bardzo fajnie. Dziękuję, Marcin.
<laughs> Dzięki.
Bardzo mi miło.
Słuchajcie, mamy poniedziałek, czyli tydzień czasu jeździłem korwetą. Eee, pewne wnioski mi się nasunęły jeżdżąc tym samochodem, mianowicie to, że niestety, ale w takim aucie ze spalaniem nie uda się zejść do ani czternastu, ani piętnastu litrów. Natomiast minimalne spalanie, jakie mi się udało osiągnąć, no to było to dziewiętnaście litrów. Autem jeździłem jak dziadek w pewnym momencie, nie obrażając nikogo wieku, e, ale nie ma szans, nie ma najmniejszych szans, żeby takie spalanie jak zakładałem osiągnąć. Auto fantastyczne, wbrew temu co dużo osób myśli, że takim samochodem nie da się jeździć na co dzień, powiem wam, że da się. Da się naprawdę, auto daje mnóstwo frajdy. Czekam na kolejny projekt, mam nadzieję, że będzie równie auto tak fajne jak, jak ten egzemplarz. Adamowi się nie udało tym autem za długo pojeździć, bo w międzyczasie trafił nam się klient, ale myślę, że przy kolejnym odcinku, przy kolejnym projekcie to jemu się uda, a mi nie. Dobra, na tym to tyle. Jeżeli film się podobał, łapki w górę, piszcie, co wam się podoba, co nie. I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!